Ja za to nawiązałem nowy związek wśród medyków.
O, ko kto?
Ta. Medyk taki dobry, solidny zwiąde- związek se zbudował z grawitacją.
Ta, poleciał.
Ta.
Pan się zatrzyma.
Co?
Pan mi pokaże dowodzik osobisty.
Już pokazywałem dowodzik osobisty.
A, pan już był przeszukiwany, tak? Dobra.
Pewka, przecież nawet kajdanek nie mam.
Biedny człowiek, kurna, z napadu wyszedł, jeszcze go policja męczy?
Widzi pan, jakie menele?
Straszne rzeczy.
Zero, zero szacunku do ludzi porwanych.
A w jaki sposób pana tutaj z- zgarnęli?
I, i ciuchy se zmieniałem na sweter stylowy nowy.
No. Nie no, bardzo ładny.
I Nagle podjeżdża jakieś zamaskowane ludzie i mówią, hej ty, stój, bo strzelam.
Coś już chyba po świętach. ty- No.
A ja mówię, mm. tylko przymierzę topa. A oni, nie, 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 teraz albo nigdy.
O, to odważne było.
Zawijamy cię. Co? Wow.
Ożysz w mordę. To mu nie wyszło.
Fajnie. Fajnie masz. Zastrzelił mnie od razu.
Nice.
Zastrzelił mnie, nawet nic nie powiedział.
Co się tu stało?
Wow.
E, właśnie,
Proszę się rozejść natychmiast z tej
Proszę się rozejść.
a my nie możemy się rozejść, my musimy reportaż przeprowadzić.
Kurwa.
Co to było? Od razu mi strzelił w łeb prosto.
Jeśli wszyscy stąd nie odejdą, zostaniecie potraktowany.
To niezły Luke Sky.
Do widzenia na Miejsca.
Spoko, Luke Skyek.
Raz powiedział.
Ja pierdolę. Fajna policja, nie?
Kurwa mać.
Fajny pan policjant.
Ja miałem taser, kurwa, w ręku.
Dobra, gościu.
Ja pierdzielę.
Ta, taser miał akurat.
Też się czasami przełoży, nie?
Od razu mnie zastrzelił, nie?
No właśnie.
Ja pierdolę, co to miało być?
Bo szyby tylnej nie było, to bym go trafił.
Zastrzelił mnie po prostu jednym strzałem w głowę od razu, nie? Nawet nic do mnie nie powiedział.
Dobra, trzeba wezwać.
No ładnie.
Dzień dobry.
Sorry. Co tam?
W porządku. Chyba.
Hmm. Co jest za zgromadzenie? Badania macie?
Operację miałem.
A, trochę taki jest. Taki, pff, aż smuteczko wycionek, nie? Ale dużo tych czarno ubranych, co to za goście są?
Z Roburem gadałeś?
Rajdalongi, proszę pana. Tacy co, tacy, co prawie kadetami są, ale jeszcze egzamin muszą zdać.
Rajdalongi?
No, osoby praktykujące do zostania...
Wow.
Pamięta pan może, jak akademie były?
No coś kojarzę rzeczy.
No to to są takie osoby, które jakby biorą udział w akademii, tylko że teraz nie ma akademii, tylko jeżdżą z nami na patrole, wyrobią tam jakąś ilość godzin.
Wow.
No, takie buty.
To kozak! Nie wiem, co subcio. Fajowsko. Ta.
Może pan dołączy tutaj do nas, do policji.
Hmm. Nie. Ja to nie nadaję się do policji.
Czy jeszcze I M S może news? No nie wiem. Może sędzią pan zostanie?
Mm, nie.
To gdzie pan robi teraz?
Ja mam hodowlę.
No, no to w sumie też.
Peruwiańskich bobrów, sprzedaję ich futro.
I ile to taki? Ile taki kosztuje?
Dobrze się zarabia na futrze peruwiańskiego bobra.
Mhm.
Mhm.
No to w sumie nie ma co zmieniać, jak się dobrze zarabia pracy.
No tak, dlatego mówię, że ja to nie, to pan się upiera. Dobra.
To wasi byli tutaj na tym szpitalu?
Loro, robimy szybką akcję. Podjedziemy no. i tego czarnoskórego ordynatora y, porywamy, wpakujemy do auta.
Mhm.
No.
Na... O.
Aha.
Łapki.
Łapki.
Sprawy sercowe swoje ogarniam, a pan mnie tutaj celuje teraz. No kurczę.
Dobra, biorę pana szybko.
Dobra, dokończymy później.
No dokończymy później.
Lewa, prawa.
Sprawy sercowe to tą panią też.
Dobra.
To nie moje sprawy sercowe.
To biorę panią lewa, prawa.
No pewnie, pewnie.
No i kozak.
Czemu nie z przodu? Wygodniej.
E, po, policjant podbija. Policjant podbija. Jakby co.
Lewa, prawa.
O,
Ty, ale oni są ślepi.
Bo pojechał.
A to jest norma.
O cholercia. Y, ta, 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 ta. Ja pana dobrze kojarzę. Bardzo dobrze kojarzę. Ale się bardzo cieszę, że pana spotkałem. Naprawdę się tak cieszę, że pana spotkałem. Bo my ostatnio żeśmy się widzieli na szpitalu.
Krzychu szczęśliwy ze spotkania dwadzieścia pięć
Mm, szczerze?
No.
złotych i dwadzieścia groszy.
Widuję ze sto osób dziennie na szpitalu.
A, a, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Tak się zdarza, no. Taka praca, nie? Dużo ludzi właśnie i tak dalej. To pana rozkuje, pan nic głupiego nie robi, bo ja mam broń przy sobie.
Mm.
Także pan ten... Żeby pan na, na luzie sobie mógł tu postać. Nie, cały czas plecami do mnie.
O, dobra.
O, teraz od razu lepiej.
<laughs> O, e, a, ej, ała.
Ja. <laughs> O cholercia, o cholercia.
Ała.
Ta. Ja wie pan skąd pana kojarzę?
Nie.
A.
Nie, nie.
Bo taki mój jeden znajomy, no nie?
Mhm.
Ostatnio miał problemy na szpitalu. I tak się złożyło, że mało brakowało, aby się od tych problemów uwolnił. I nagle pojawił się rycerz w białej zbroi.
Mhm.
Pan ordynator, którego trzymam w rękach.
Ale nie jestem ordynatorem.
A, to pan jest szefem czy coś?
No, doktorem drugiego stopnia.
No, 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 no. I pan wtedy wszedł do składziku, znalazł tego kolegę i oddał go w ręce policji. Kojarzy pan sytuację?
Nie, niestety nie, nie, nie.
Nie kojarzy pan?
Naprawdę nie.
A jak się pan nazywa?
Rick Johnson.
Doktor drugiego stopnia.
No, i nie, nie kojarzy pan.
Nie.
A gdzie pan ma identyfikator?
Tutaj, przypięty.
O Jezu, spojrzę na ten identyfikator.
O cholera.
<clears throat>
No, dzień dobry.
Też mi się wydaje, że to on. Jak ktoś może, to niech sprawdzi powtórkę.
Co pan zrobił moim kolegom? Czemu spadł na dół?
<clears throat> Słucham?
Co pan zrobił z moim kolegą? Czemu spadł na dół?
Ja nic nie zrobiłem.
A.
Aj, ma pani pecha i złe towarzystwo pani wpadła.
Tak? Dlaczego?
Ta. No bo ten, ten gościu tamten taki, to jest taki, ach, bardzo dziwny.
A, że w sensie, że on. No to jest mój taki przyjaciel, znaczy bardziej przyjaciel mojego
Aha.
jeszcze narzeczonego, no ale
Jakiego narzeczonego?
Kasper Villa.
A. Okej. Okej, okej, okej. Czaj, czaj, czaj.
No jak go zabrali do szpitala na policję, to jak ma odbierać?
Mhm.
W sensie...
Halo.
O, halo.
No?
Ty! I pamiętasz, jak kiedyś do ciebie pisałem es em es a w sprawie takiego jakiegoś ziomka, takiego przełożonego czy coś tam.
No?
Jak on się nazywa?
Yy, w sensie chodzi ci o tego w czarnym ubraniu?
Ta, ta, ciemnoskóry z brodą.
Yy, no Rick Johnson, a co?
A, a wiesz co, ten. Nie bierz tego osobiście, no nie? A ja się z nim już ten, ugadałem, umówiłem się z nim już.
Yy, w sensie?
No, w sensie, jakby to powiedzieć, wyrównałem rachunki.
Dokładnie.
O, to jest dobre ujęcie tego, nie?
Mm.
Tak.
Mhm.
No, ale żebyś ten, żebyś nie myślał, że jestem tylko zły i niedobry, to mogę ci powiedzieć, gdzie go możesz znaleźć i nie wiem, możesz mu pomóc na przykład.
No gdzie go mogę znaleźć?
Chyba że nie chcesz go mu pomagać.
Chcę mu pomóc.
No, ale nie będziesz później na mnie zły, nie?
No, to powiedzmy, że nie.
Wiesz, to jest jego błąd, nie twój, nie? I jego kara, nie twoja.
No wiem, wiem.
Tak mi się wydaje, nie?
Mhm.
No, ten, y, a gdzie jesteś?
Mm, no na torach pod autostradą, wiesz?
<laughs> Ty, to jak ty go znalazłeś?
No, <laughs> wiesz, mamy swoje G P S-y, co nie? Na radarze.
<laughs> A gdzie on tego G P S a trzyma?
N- nie mam pojęcia, no.
A, ciekawe.
W sensie, no widzę, no nie wiem, czy zdejmowałeś mu go, czy nie, no ale tak jakby widzę, tylko że jego nie mogę znaleźć, o. Widzę jego G P S-a, ale go, sa-, sa-, samego jego nie mogę znaleźć.
A, no to cieplutko jesteś, cieplutko, nie? I tak ci tylko podpowiem, że może mieć połamane nogi albo coś, ale pewnie będzie żył, nie? W każdym razie yy, on chyba będzie wiedział, dlaczego tak skończył, skoro go znajdziesz, a jak go nie możesz znaleźć, to mogę podjechać ci pomóc, bo ja go pewnie znajdę bez problemu.
Dobra, no, okej.
Tylko tam policji nie ściągaj, okej?
No, no dobra, no.
No, chwileczkę. Pani podejdzie, to ja sobie te... O, ale pani ma fajne rzeczy przy sobie. Ja pierdziela jazda. Po co pani ty martini?
A, no nie wiem, jakoś tak wyszło.
Było dwadzieścia siedem gazet, gdzie pani to upchała?
No przecież mam torbę.
<laughs> No wiem, ale to nadal jest dwadzieścia siedem gazet.
<laughs> Spokojnie, przedtem zmieściłam sto w torbie, więc...
No, trochę makulatury jest. Ona jest sadzony Knighta?
To pani gdzieś się tam pani laje bez żadnych kłopotów.
Nie no, powiedziała Klein. Ej, no to w końcu z kim się pani tam umawia?
A czemu?
No bo to pani może uratować zdrowie, no.
Różnie.
Co znaczy różnie?
No ostatnio na przykład z Johnem Seedem.
A wcześniej?
No Kasper Villa, ale dziś się pokłóciliśmy i...
Aha.
No. No i tak to jest.
Co?
Może mnie pan zakłócić już.
Pani ma...
A mogę jeszcze wyciszyć telefon?
A nie mówiła pani o jakimś narzeczonym?
To pani widzisz ten telefon.
Kasper to nie Knight, no ta. Dobrze mówicie. Ale jazda. Dobra, to z powrotem do auta jedziemy.
Ja mam czas.
Ale będzie miła podróż.
Otwieram pani drzwi, otwieram pasy.
Pani się tam z tyłu najlepiej nie odzywa, bo jeszcze pistolet wystrzeli.
A, dobra.
Okej?
A gdzie idziemy?
Fajowsko. Jedziemy pomóc pewnemu obywatelowi, żeby mu się nic nie stało.
B.
Pojawia się bezpośrednie zagrożenie jego życia, dlatego my jako przodownicy obywatelstwa jedziemy tam pomóc, jak tylko potrafimy najlepiej. Jak tam pani Dzionek mija?
No, kłóciłam się z narzeczonym.
Aha.
No, tak w sumie tyle, no ja...
Ale już nowy chłop jest na celowniku, tak?
Słucham? No, no mniej więcej dlatego się pokłóciłam z narzeczonym.
Nowy chłop już jest na celowniku, tak? No nie dziwię się, że kłótnia wybuchła, jak pani ma drugiego chłopa na boku.
No.
Niespecjalnie się dziwię.
Ja też nie nawet.
A, no to dobrze, że pani rozumie swoje błędy.
No.
To łatwiej się dogadacie.
No. Taka...
E, chyba, chyba się odnaleźli.
Daj, ja telefon mam. Od tej osoby.
O.
Daj, wysiądę.
Czy to jest Frank?
Nie, nie, nie wysiadaj spokojnie. Zapytaj o tą panią Sarę i niech daje G P S-ka.
Mhm. E, ty, ty znasz tą Sarę, ta? E, dobra, to gdzie ty jesteś? W więzieniu?
Ale tak zna, zna, czy to takie, o, kojarzę te piary.
No, z, zna, zna.
A, pani Sara. Dobrze, że pani gębę otworzyła, bo źle by się to skończyło.
No.
Ta, zawsze lepiej rozmawiać, ja to powtarzam ludziom. Cholera! Weź, niech się, kurde, sprecyzuje chłop, no.
Zna bardzo dobrze, no.
No to kozak, wypuść panią Sarę, pani Sara sobie po, po...
No, zaraz zadzwonię.
Jakby się pani zastanawiała, co się stało, to stało się to, że pani na swoich trafiła po prostu.
Dobra. A wiem, ten... Słucham.
Dlatego się pani nic nie stanie. Ale lepiej dla pani, żeby pani zapomniała o tej sytuacji z medykiem, okej?
A, pewnie.
No i subcio.
No.
Do zobaczyska.
Do widzenia.
Do zobaczenia, miłego dnia.
No i kozak, tak coś myślałem.
Te- Ta, muszę to wszystko Sadzonie wyjaśnić, że on przez przypadek powiedzieliśmy.
A co jest do wyjaśnienia?
No bo on się wkurzył. Ja myślałem tylko, czy za Stargarcie i pierw to, co strzelisz.
No ja mam numer do niego.
Halo.
Siema, Sadzonik.
Siema.
Siema, no widzieliśmy się z twoją Sarą.
No. Mo co?
No, E, ta. I generalnie to w złym towarzystwie była i ją powinęliśmy przy okazji, także świadków nie było.
Aha.
A później się okazało, że tam się kumplujecie, to żeśmy ją wypuścili z powrotem, także się tam nie gorączkuj.
O, dziękuję bardzo.
No i luzik.
No i luzik.
Ja zadzwonię sobie do Małpiszona.
Mhm.
Hmm?
Halo, halo, no jak tam? Bo widziałem, że się chyba wszystko udało.
Tak, tak. Obserwowałeś mnie?
No, podjechałem tak, jak y, powiedziałem, że pomogę, to chciałem pomóc, no ale widziałem, że już nie ma potrzeby.
Tak, zgarnąłem go, jest na szpitalu.
Mhm. I ten, bo jakby się tak interesował, jak się może wykaraskać z tych problemów, no to wystarczy sypnąć groszem, nie?
A co, on się jeszcze nie wykaraskał z tych problemów?
No nie, wiesz co, przy naszym dzisiejszym spotkaniu udawał głupiego, że nie wie o co chodzi, że to nie on, mimo tego, że mam jego nazwisko, że mi pokazał identyfikator swój.
A, mm, wiesz co?
No.
E, on nie udawał głupiego, tylko on serio nie pamiętał, bo po tym incydencie z tobą na szpitalu to miał nieprzyjemny wypadek i lokalny personel medyczny go zabrał na szpital.
I myślisz, że tak zapom- zapomniał calutki dzień? Bardzo wygodne.
Mm, nie, nie calutki dzień. A to od tego momentu na szpitalu.
A, czaję. No dobra, no to, to się mówi trudno, to ty mu możesz przypomnieć, o co chodzi, jak, jak chcesz kolegę ten wspomóc w trudnej sytuacji.
No, do, no dobra, no.
No tak. Mi to zależy, żeby nikt nie miał problemów. Nawet ja. To niezły pan medyk sobie
Szefie, słyszałem, że szef się znalazł po drugiej stronie barykady.
Co?
Jako zakładnik. <laughs>
A, ta, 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 coś takiego było, ale niewiele pamiętam, powiem ci.
Aha, no bo ten, mi dziewczyna dzwoniła, że ten, że bank robią, to podjechałem.
Tak. Mhm.
<laughs> Mówię, zobaczę, kto tutaj jest ciekawy. <laughs> A potem Dres mi wysłał tego G P S-ka, to po niego pojechałem, bo w krzakach siedział. <laughs>
A.
Tak, bo ja ten, wiesz, ten mówi, mówi pająk, żebym ten, żebym pojechał dalej Camacho się przesiadł na ten, na, na kierowcę i z hajsem, żebym uciekł. A oni tam będą strzelać, no to wziąłem na ten i
Ty, ty, bo w więzieniu jesteśmy, to tak nie opowiadaj, wiesz.
Jo, jo.
Bo jeden wiek to tu podsłucha.
A, w sumie też racja.
Strażnicy te sprawy. Pa, para, pa. Hejka!
Że
Co jest goście?
Szefie, Dostałam?
Przyszliśmy w odwiedziny. No ile?
piętnaście miesięcy i pięć dolarów.
O, ale miło z ich strony.
O!
Dziewczyny to mają zawsze łatwiej.
Tak.
Trzeba z tego korzystać. Kulkę dostałem ponoć. Medyk mi powiedział lokalny, że z raną postrzałową przyjechałem do szpitala spod banku.
Co?
Byłem na napadzie na zakładnikiem i ponoć zostałem postrzelony.
Nieźle.
Tak.
Nie wiem, nie wiem, co tam do końca się stało. Ta, też byłem zadowolony.
A ja
No byliśmy na obu szpitalach, ale obstawione jak nie wiem. W Paleto było pięciu policjantów w wejściu. Pięciu chłopy.
No.
A, a ale to co słyszałem, to była strzelanina, dlatego tam tak dużo.
Masakra. A,
Tak, na sklep robili. Ci
ja myślałem, że to wy zrobiliście strzelaninę.
Nie.
No ja dostałem od serii tam G P S-a na paleto, więc no.
Ty, sadzona?
No?
Wiesz, co ty za związki rozbijasz na mieście?
Jak rozbijam?
No ty piara mi mówisz, się z narzeczonym pokłóciła, bo z tobą związek rozpoczęła.
To może
Ja nie wiem, czy to jest do, dobra partia.
Rudy, no
To sadzona piątka, nie? Ten
No ja jestem solidarny z Posejdonem.
Tak, dokładnie.
Co?
E, Na to wygląda, że rozbiliśmy dwa związki medyków.
Czemu?
Tak,
O cholera.
Tak
Tylko że ja o niczym nie wiem.
No Ja za to nawiązałem nowy związek wśród medyków.
O, ko kto?
Ta. Medyk taki dobry, solidny zwiąde- związek se zbudował z grawitacją.
Ta, poleciał.
Ta. Ten, co mnie sprzedał ostatnio, wiecie, akurat go spotkałem. Rick Johnson.
Rick Johnson.
O cholera.
Ordynator? Jak dobrze kojarzę?
No nie, mówi, że jest tylko medykiem drugiego stopnia, nie żadnym
Nawet nie
Johnson,
ordynatorem.
Doktorem drugiego stopnia, dokładnie.
A ostatnio, ostatnio mówił, że jest ordynatorem.
No to doktor- No to doktor drugiego stopnia, no, no.
No. W każdym razie wariat wariacik. Yy, no, dostał teraz ostrzeżenie, a później go będziemy naliczać.
Dobra, ja już zapisałem.
Spoko, ja go tam wpiszę na listę, nie?
A ja, a ja, ja go kurwa ten, przypieczętuję jego twarzą tą listę.
Ej.